E, Cześć, witam w moim kolejnym odcinku. Dziś mamy specjalnego gościa, Pusiaka.
Cześć wszystkim.
E, Pokażę wam jego rysunki z League of Legends.
League of Legends.
Co, co, co za różnica to Pusiak. Em, zobaczcie. Tu jest Wayne. Tu mamy Lina. Tu mamy jedną z najlepszych postaci, to był Olaf. Tak. To były rysunki. Chciałam pokazać jeszcze my e, taki kreator, Create Your Sweet Home. Jeśli ktoś chce być kiedyś tym architektem, no to dzięki Pusiak za podpowiedź, to może właśnie sobie taki kupcie. Tu mam taki mój pierwszy pokój, jaki zrobiłem, jak byłam młodsza. Taki. I mam nadzieję, że się podobał taki szybki filmik. Do zobaczenia w następnym. Pa!
Pa.